Dzień dobry, cześć. Witajcie w moim podwodnym świecie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat glonów, walki z glonami i na temat roślin in-vitro. Glony, wiadomo, temat aktualny zawsze wśród akwarystów. I mnie też nie ominęła plaga glonów, ale poradziłem sobie z tym, więc chętnie podzielę się sposobem, skutecznym sposobem, w jaki można to zrobić. Akwarium ma 300 litrów, jest na ziemi ogrodowej. Taki był cel, żeby to akwarium było bez jakiejkolwiek chemii, żeby ziemia ogrodowa zastępowała wszelkiego rodzaju wlewane nawozy, makro, mikro, karbo i wszystko inne. No ale nie mógł być to zwykły żwir, ponieważ rośliny jednak muszą coś jeść. Więc jest to ziemia ogrodowa, taka zwykła, kupiona w jakimś tam hiper czy supermarkecie. Oczywiście z nawozami, bo bez nawozów nie dostaniecie. Bez nawozów to tylko zwykły torf, a to też nie do końca o to chodzi. W takiej mieszance ziemi ogrodowej macie torf gruby, torf drobny, no i trochę dodatków w postaci różnego rodzaju nawozów. Oczywiście wybierzcie ziemię, która ma jak najmniej tych nawozów, bo będą one przecież oddawane do wody. Więc warstwa ziemi została przykryta centymetrową, grubszą nawet, dwucentymetrową warstwą żwiru rzecznego, takiego nieco grubszego gradacji 0,8, 1, 1,2 mm. I na to został wysypany drobniejszy żwirek ciemny, taki miał być czarny, ale okazało się, że <laughs> jest ciemnoszary, ponieważ tak sobie wymyśliłem, że dno będzie ciemne. Później dosypałem jeszcze na wierzch trochę tych kamyczków ze żwiru rzecznego dla rozjaśnienia, bo wydawało mi się jednak zbyt ciemne.
No i co? Zalałem wodą, wsadziłem rośliny w większości in-vitro. W tej chwili w tym akwarium jest, liczyłem równo 20 gatunków roślin. Z czego tylko dwie, trzy właściwie, bo dwa gatunki anubiasów i żabienica nie są roślinami z in-vitro. Cała reszta to jest in-vitro. Do tego wrócę później, bo tu są i wady, i zalety. Ale po zalaniu, w tej chwili to akwarium ma około 7 tygodni. Nie jest w pełni dojrzałe, ale wyraźnie zaczyna się stabilizować. Pierwszą rybę wpuściłem po około 4,5 tygodniach. Szybciej niż planowałem. Ale dlaczego? Bo musiałem. Nastąpił atak glonów i to krasnorostów, nitek, no czego tylko się dało. Nagle na kamieniach, na roślinach, na tym konarze dębu zrobiło się zielono, jakby zaczął powiewać taki wiatr nitek. Coś trzeba było robić. No i słuchajcie, wiadomo, ziemia oddawała z nawozów wartości odżywcze. Rośliny były słabo ukorzenione, były małe, nie miał kto tego przerabiać. Światło musiało świecić, żeby te rośliny w końcu zaczęły rosnąć. No i najbardziej skorzystały na tym glony. Kupiłem ryby. 5 grubowargów syjamskich, popularnych kosiarek. 3 te takie najbardziej znane z czarnym paskiem wzdłuż ciała i dwie nieco inne, takie nazwijmy to dzikie odmiany. I kupiłem molinezje złote. I wpuściłem do mojego świeżego akwarium. Nie badałem nigdy parametrów wody. Nie wiem, jakie są. To jest woda u mnie z kranu.
Rybom nic się nie stało. Wszystko było ok. No ale głównym ich zadaniem była walka z glonami. W związku z tym przez tydzień nic nie jadły. Ich jedynym pożywieniem były glony znajdujące się w akwarium na dosłownie wszystkim. I co się stało? Po tygodniu nie było glonów. Pozostały oczywiście liście zniszczone nieco przez glony. Nic się już z tym nie da zrobić, po prostu przyciąć taką roślinę trzeba, żeby wypuściła młode, świeże pędy. Ale słuchajcie, moja ekipa kosiarek i molinezji poradziła sobie z glonami bez najmniejszego problemu. Nie karmiłem niczym tych ryb, bo wiadomo, poszłyby wtedy na łatwiznę i czekały na jedzenie podane, zamiast czyścić akwarium, a taki był cel. Więc naprawdę, słuchajcie, to działa. Nie przejmujcie się tym, że ryba nie je kilka dni, tak jak u mnie tydzień i nic nikomu się nie stało. A akwarium czyste. Wydawało się, że wszystko jest ok. Kiedy zaatakował mnie zielony pył. No tego niestety ryby nie zjedzą. Woda zrobiła się zielona. Nie było widać drugiego końca akwarium. Żebym widział rybę, to musiała podpłynąć pod czołową szybę. Nie widziałem termometru, nie widziałem filtra, nie widziałem nic. Była jedna zieleń. Podmiana wody nic nie da w takiej sytuacji, bo poprawi stan wody na pół dnia. No i tutaj akcja ratunkowa pod tytułem lampa ultrafioletowa, ale lampa zamontowana w filtrze, po to, żeby nie świecić bezpośrednio na ryby, nie świecić im po oczach.
a tylko po to, żeby naświetlać przepływającą przez filtr wodę. Tu oczywiście w zależności od wydajności filtrów i od wielkości akwarium, od ilości wody, jaką ma przefiltrować i od ilości tego zielonego pyłu zależy, jak szybko będą efekty. U mnie tak naprawdę pierwsze efekty były widoczne po około 48 godzinach, takie już wyraźne, gdzie była poprawa. Natomiast problem, można powiedzieć, został rozwiązany, został pokonany po upływie tygodnia. I do tej pory problem nie wrócił, a filtr został u mnie na stałe jako drugi dodatkowy. Co było jeszcze przyczyną, że glony tak w pewnym momencie intensywnie zaczęły atakować? No właśnie rośliny in-vitro. Ponieważ te rośliny mają swoje zalety i wady. Do zalet na pewno możemy zaliczyć, że jest ich dużo za dobrą cenę, bo kupujemy najczęściej w kubeczku czy w jakimś opakowaniu, jest tam ich kilka, kilkanaście, czasem nawet kilkadziesiąt. Kosztuje 10, może kilkanaście złotych. Na pewno ich zaletą jest to, że są czyste, nie mają na sobie, na liściach żadnych glonów. I na pewno zaletą jest to, że nie mają ślimaków, czy jaj ślimaków, czy czegokolwiek nie przynosimy. Oczywiście mówimy o roślinach świeżych, gdzie po prostu widać, że jest to roślina żywa, świeża, intensywnie zielona. Niestety wadą tych roślin jest to, że są malutkie. Zanim się ukorzenią, zanim zaczną rosnąć na tyle intensywnie, żeby zużyć wszystko to, co oddaje ziemia ogrodowa, cały ten nawóz, który wypłukuje woda, musi minąć sporo czasu. A wróg w postaci glonów czeka.
Rośliny in-vitro według mnie nadają się jak najbardziej do akwariów, ale chyba maksymalnie do 100-120 litrów, ponieważ tak jak tutaj u mnie wysokość akwarium jest 50 cm. Jak wsadziłem taką małą roślinkę, no była ledwo widoczna na dnie. Zanim ona zacznie rosnąć, zanim te liście, zanim wytworzy tyle tych liści, żeby wszystkie te składniki przejeść, żeby nie dać pożywki glonom, mija sporo czasu, a poza tym dużo zależy od oświetlenia. Jeżeli jest zbyt słabe, zbyt mało światła dociera do dna, a roślinka jest praktycznie tak mała, że to światło do samego dna musi dotrzeć, to świecąc dość mocno, dodatkowo pobudzamy do wzrostu glony. Dlatego do akwariów powyżej 100 litrów, powyżej 150 litrów, moim zdaniem lepsze są rośliny w kubeczkach, w koszyczkach właściwie, lub po prostu przycięte pędy od znajomego akwarysty długości 10-15 cm, które po wsadzeniu bardzo szybko się ukorzenią i zaczną rosnąć, ale będzie to już roślinka, która ma kilkanaście centymetrów. Nie ma reguły, która roślina in-vitro, czy nawet z koszyczka będzie u Was rosła jak najlepiej. Zależy od podłoża, zależy od wody, zależy od oświetlenia. Można przyjąć jakieś podstawowe założenia, że jedna roślina wymaga więcej lub mniej światła, ale czy warunki w Waszym akwarium odpowiadają danej roślinie, to się przekonacie dopiero wtedy, kiedy ją wsadzicie i zobaczycie, jak rośnie. Wtedy możecie określić, że któraś roślina dla Was jest łatwa w hodowli, a kto inny, mając nieco inne warunki w akwarium, gdzie roślina nie będzie chciała mu zbyt dobrze rosnąć, powie, że ta roślina jest bardzo wymagająca i wcale nie jest taka łatwa w hodowli.
Także podsumowując dzisiejszy filmik, na glony odpowiednia obsada w akwarium załatwią sprawę, wyczyszczą co mają wyczyścić. Odpowiednio dużo szybko rosnących, ukorzenionych roślin i w zapasie na wszelki wypadek ultrafiolet, najlepiej zabudowany w filtrze.